Cześć. Byłem na złomie i znowu udało mi się wydłubać troszkę styczników. Kilogram siedemset sześćdziesiąt sześć gramów. Brałem jeszcze inne rzeczy, ale płacę po dwa złote. Także trzy pięćdziesiąt trzy mnie to kosztowało. Zwróci się na pewno. Chociażby z samej miedzi z cewek. W tym filmie rozbiorę, no powiedzmy, te dwa. Poza kadrem rozbiorę resztę i zobaczymy, ile uda się z tego wydłubać. No i co tam będzie w zasadzie w środku. Jakie styki. Zapraszam na film. Tak to wygląda w pierwszym. Wątpię, żeby te mi się udało odpalić. Są tak malusieńkie, ale będę próbował.
Tak to wygląda z drugiego. Też same maleństwa. W dwóch były całkiem fajne. Ceweczki jeszcze mam do rozbrojenia. Idę to odpalę i ważymy. No i zobaczmy, co udało się z tego wydłubać. Staruję sobie pojemniczek. Stal pięćset dziesięć gramów plus dwieście dziewięćdziesiąt cztery to jest osiemset cztery gramy. Są końcówki kabelków miedzianych, prawie dziesięć gramów. Mosiądz. Policzę jako pobiał. sto dziesięć gramów. Miedziuszka dwieście pięćdziesiąt sześć gramów. Także myślę, że spokojnie się zakup zwrócił. No i zobaczmy groszki. sześć pięćdziesiąt trzy. A tego, co zebrałem do tej pory w tej serii, jest sto dwadzieścia sześć czterdzieści siedem. Do kilograma daleko, ale małymi kroczkami dojdziemy. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się, cześć!